Tak trzeba zasiać, żeby było dobrze.
Miejsce dziewiętnaście.
dziewiętnaście obrotów, tak? Co więcej leci? Jak wcześniej?
A guzik.
Kurna. A, weź wysyp to wiaderko.
Ciuch.
Ty, no więcej.
Trochę. Ale niewiele.
Kilo, kurde. To jest sto kilo na hektar, to mało.
No. Ciut, ciut.
No ale tu już się...
A może, może dla taki kurwa jęczmień.
Nie wiem.
No nie wysypało się.
dziewiętnaście. zero, zero. Ach. Kilo trzydzieści, no kurna. Bardzo dużo tego owsa, więcej.
No kilo trzydzieści. Tak jak i wcześniej.
I na półtora przestawiłeś?
No.
To coś, coś, coś popierniczyłeś.
Jak nie przejdę w jedną stronę?
No zobacz, jak ubywa.
A. Weź ten.
Zobacz, jak ubywa zboże.
No to co, źle ważymy?
No nie wiem, no przelicz.
No tysiąc trzysta, no ja pierdzielę. Kilo czterdzieści, no ja pierdzielę.
Jeszcze przekręć może tym.
Co?
Tym jeszcze przekręć.
A już jest Tomek na maksa, zobacz. Widzisz?
No na maksa.
Kurde, ten. Tutaj wziąć?
Co?
A nie, tu już jest na czwartych tych. No nie mam pojęcia. Jeździ kamerką tam.
Tutaj jest na jeden osiem, na jeden osiem to powinno wychodzić trzysta czterdzieści trzy.
No to czemu nie chce siać? Bo kilo czterdzieści. Nie wiem.
No, teraz jak dopierniczysz to.
No to powiem ci, że teraz to będzie, bo czuć pod ręką.
O, pół koryta ja pierniczę. Dwa. <laughs> O pierdolę. Teraz
Dobrze leci?
Wy, wyregulował się.
Dobra. Nie ma bata, jedziemy, tak.
Wrócę.
Czego ziemię nagrywasz?
Co?
Czego ziemię nagrywasz?
No, co mam?
Śrubokręt to bierzemy ze sobą. No zobaczymy, zasiejemy tutaj kawałek na tym.
Co, ciut dodajesz?
No. Próba kręcona i wraz ten się pokombinuje. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj siejemy owies. Mam nadzieję, że jakoś to wyjdzie w miarę. Jak widzieliście na wstępie, próba kręcona. E, robiliśmy próbę kręconą i ciężko kurczę ustawić jest e, siewnik na owsie. Jakoś się ten owies zawiesza. Niby jest ładny, gruby, ciężki, ale jakoś tak do końca nie chciało się dobrze to e, zrobić. Także ten. E, zaczynamy siać. Dzisiaj jest ze mną Zyziek. E, Zyzio będzie latał talerzówką, przede mną uprawiał. No i coś tam nagram, później zobaczycie, jak się sieje. Także do zobaczenia. Cześć. No i dojechaliśmy na pole. Zyziek jeździ talerzówką. Jest nowa działka. Tutaj tatarka była w tamtym roku nieskoszona. I nie orałem tego, poszła talerzówka, głębosz. I teraz znowu Tomek talerzuje i myślę, że myślę, że będzie się dobrze siało, nie będzie się tu nic pchać. Ładnie się tatarka pocięła. Także próbujemy, jak to siać. Czemu on tak jeździ, poprzeczniaki tu robi? Ten, może nie wiem, będziesz jeździł raz koło razu? Bo pole kwadratowe to dużo zajeżdżania będę miał.
Nie, no, no mogę, kurwa. Ale to i ty możesz tak siać, kurwa, nie?
A tu tyle zajeżdżać?
To znaczy nie, no po kolei tak jak ja jeżdżę, to...
A. No to dobra w sumie. Ale ładnie się talerzuje.
Była ten. Bez orania. Ciekawe, co to tak stuka. Z życiem, z życiem! Wiem, że tak się nie powinno robić. Znaczy w sensie tyle zboża kłaść na łyżkę. No ale cóż. Powoli sobie dojechałem. I siejemy, zobaczymy, jak to idzie. Okej, wziąłem kamerkę na głowę. Zaczynamy siać. <clears throat> Ale się kombinuje. Mówię mu, żeby nie robił poprzeczniaków, a on do końca do kwadratu jeździ. <clears throat> Sieje jakieś dwieście kilo na hektar, tak mniej więcej ten siewnik jest ustawiony. Zobaczymy, bo to kurna owiec to się zawiesza. Nie lubię siać owsa, chociaż no z pięć lat go nie siałem w ogóle. A w tym roku mnie skusiła cena. Zobaczymy, co będzie <clears throat> co będzie po żniwach. Czy ta cena się utrzyma na owies, czy nie. Aż mi się siewnik zapchał. Ale ładnie się sieje. Ładnie przykrywa. Nie widać bardzo nasion. Mam nadzieję, że nie będzie się pchało.
Działka hektar piętnaście arów. Taki kwadrat. Ale nie ma co wybrzydzać. Jest fajna, wilgotna ziemia. W nocy dzisiaj trochę popadało. Także dobrze się sieje. Warunki idealne na sianie. Przesadziłem z tą łyżką trochę, bo kurna siedemset kilo zboża no nie powinno się tak wozić. Ale już mi się nie chce go zrzucać na ziemię, później z ziemi się szarpać z powrotem z workami. Co chwilę będzie ubywać. Co worek to lżej. No słuchajcie, sieje się. <clears throat> Przejechałem już kilka razy w koło. Nic się nie zapycha. Tatarka dobrze pocięta. Także chyba będzie dobrze. Trochę tam <clears throat> trochę tam mi jakby za mało wychodziło, no ale no nie wiem, no próba kręcona była zrobiona. Nie wiem, no zobaczymy na końcu pola, ale <clears throat> może to tylko takie moje złudzenie. Zyziek też jeszcze chyba ze trzy przejazdy i jedzie na kolejną działkę. Ładnie się robi, jest idealna ziemia, nie jest za mokra, nie jest za sucha, nic się nie kurzy. Dobrze. Co? No, chyba tak, mi się zdawało, że trochę mało, ale...
Co? Nie słyszę?
No, to i tak poprzecznioki jest.
No, poprzeczniaki będę robił, ja wiem.
A to przepierdolone. A to i tak się zrówno i tak.
No, to ile mi tu jeszcze zostało? Parę razy w koło i...
Teraz zajebiście, tutaj chyba lepiej to uprawia jak to kukurydzy.
Bardzo ładnie jest uprawione, no. To tam...
Rura.
Okej, działka zasiana. Tak to wygląda. Myślę, że nieźle. Jak bez orania. To bardzo fajnie. Ziemia już delikatnie przesycha z wierzchu. Nic się nie lepiło. Jest dobrze. A my jedziemy na kolejną działkę. No, jesteśmy na kolejnej działce. Tylko musiałem zajechać do domu, <clears throat> bo zapomniałem, że dzisiaj mam umówionego fryzjera. Ale ten, ale już jesteśmy, siejemy, czy zaczynamy. <clears throat> Mam nadzieję, że zdążymy, bo jest piąta piętnaście. To jest działka hektarowa chyba. Chyba hektar jest. Także jak się nic nie będzie, no, to, to zasiejemy. Zyziek jeździ, uprawia tu przede mną. Tylko że znowu coś kombinuje tu środkiem, tutaj od miedzy. Siejemy już na światłach i kurna mi się coś zapycha. <clears throat> Ostatni lejek. Oj, ostatni, środkowy w sensie, ale nie wiem, czy tam coś wpadło.
Jeszcze zaczęła jakaś mrzaweczka padać.
Tam są piękne tereny. Tam są wyszło, tam są.
No jeszcze w tamtą i z powrotem i koniec siania. Ostatni przejazd i oczywiście musimy się, musiało się zapchać. Ok, działka dokończona, zasiana. Jest ciemno, także jadę do domu. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć.